Na Świyntom Łucjom gorcki sie tłucom. Napisała tą godkę dlō mie moja pani Mariola Miśkowicz. Jak jech rano stanęła, ôd razu sie wziyna do roboty. W dōma niy było casu lezeć. Trza było w sopie ôbrobić, ôbiŏd nawarzyć. Warciutko poleciałach, sopę ôdposuzyłach i naroz mi sie zbocyło, ze dziś świyntej Łuce. Babka mi wse godała: Pamiyntoj se, Wiktuś, ze na Świyntą Łucą carownice przichodzōm, ludziōm porobiajōm. Ô Jezusicku, to przecie trza sie pilnować, bo guślorka niy śpi. Chipłach na izbę po ziele, ôkadziłach wartko chałpę i sopę. Piyknie pochniało. Myślym se, trza by może dźwiyrze zaprzeć, coby do chałpy niy wlazła. Jak jech namyślała, tak jech zrobiła. Pozapiyrałach na ôborę i wziyna sie za ôbiŏd. Grule uwarzyłach, dałach do siyni, coby ôchłodły. Koło nich postawiła gorcek z polywkōm. Jedyn taki wielki, prōżny. Wziyna sie za przōntanie. Naroz słysym, coś zadudniało. Ô Panienko świynto, cary, co tu robić, co tu robić? Uciekać ni ma gdzie. Porwałach do gorści mietłę i myślym se: Jo już cie, carownico, ôd razu do pola wyzynym tą mietłą. Niy bys mi tu chodziła i porobiała. Wyskocyłach z kōmory do siyni, patrzym, a tu gorcki powolane, kamienioki pobite, syćko po ziemi wylote. Ale mie złość wziyna. Poobziyrałach sie, ale tyj carownicy nikany niy widzym. Kisto diabli. Naroz w kōncie widzym, coś sie rusyło. Pomalućku, po cichutku idym, patrzym, a tu nasz stary ślepy kocur. Z kocura, co carownicōm zostoł.